Dobry wieczór, Małgosia Frymus.
Maria Zychowicz.
I Damian Romaniak.
No dzisiaj piękny film oglądaliśmy. Krótka historia o miłości, krótki film o miłości Krzysztofa Kieślowskiego z 1988 roku. Aż trudno uwierzyć, że ten film ma tyle lat, że został wtedy nakręcony. Wprawdzie to widać wszystko w tej opowieści, choć widać nowoczesne Manhattan Łodzi, choć widać bardzo nowoczesną kobietę i w ogóle tam nie ma zgrzebnego PRL-u, no to jest przecież schyłek PRL-u, ale piękny jest film i bardzo, bardzo przejmujący. Nie wiem, co wy na to. To tak na początek.
Ja dodam, że Dekalog oczywiście liczy 10 części sobie, ale tylko dwie części doczekały się tej wersji kinowej. Piąta część i szósta. To było coś takiego, że trzeba było ten serial po prostu zareklamować, żeby też widz zachodni miał do niego dostęp i stwierdzono, też Zanussi z Kieślowskim stwierdzili, że po prostu trzeba zrobić dwie części kinowe, też dlatego, żeby zarobić na te ostatnie części, żeby ten cykl po prostu dokończyć. Problem z Dekalogiem był na początku taki, nie wiem czy wiecie, że ten film był źle przyjęty przez polską publiczność. Dlaczego? Raz, że to jest serial i ta poetyka blokowisk. No jak to? My mamy blokowiska oglądać, my żyjemy w blokach, to po co jeszcze nam się daje filmy na temat bloków, taką siermiężną, na temat tej siermiężnej rzeczywistości. Natomiast na Zachodzie ten serial robił furorę. To była egzotyka wtedy, no nie? I z czasem tak naprawdę ten serial stał się dopiero kultowy. Reżyserzy światowi się nim zachwycali, chociażby Stanley Kubrick. Dzisiaj Dekalog, no absolutny kanon. Nie można sobie historii kina polskiego no bez tego cyklu wyobrazić.
Ale ja myślę, że on w Polsce jeszcze był z innego powodu nie najlepiej przyjęty, bo to nagle filmowiec próbuje nam mówić o naszych fundamentach. Mamy PRL, a on nam mówi o rzeczach niezwykle ważnych. To zresztą nie były proste opowieści, to nie są proste opowieści, to nie są jednoznaczne opowieści. I to jest jakby siłą tych filmów. Siłą dekalogu jest jeszcze, ja z tego co ja pamiętam, w poprzednich i późniejszych odcinkach też są fantastyczne dialogi przecież Krzysztofa Pasiewicza, który razem stworzyli z Kieślowskim. To był taki duet niezwykle prężny, znany i bardzo dobrze funkcjonujący. Później wiemy, że taka afera obyczajowa naprawdę Pasiewicza skreśliła jakby z mainstreamu, wyrzuciła, ale myślę, że my mieli niezwykłe uczucie i to, co mnie zachwyciło, ja zacznę od, oprócz fantastycznej Szapałowskiej, myślę, że ją można po tym filmie bardzo polubić, oprócz Lubaszenki bardzo takiego czystego, oprócz oczywiście także Stefanii Iwańskiej, która była taka wycofana, ale też bardzo ciekawie to zagrała. Zresztą Machalicy zwróciliście uwagę i też jest
Tak, był, chciałam powiedzieć, był.
tak, Piotr Machalica jest też w napisach i Barciś, ale
Ale nie tylko w napisach.
tak, no tak.
Facet z rowerem.
Tak, ale przede wszystkim myślę, że to, co mnie najbardziej urzekło, oprócz tego, co powiedziałam, to dialogi. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, szczególnie dzisiaj, kiedy te filmy są tak strasznie przegadane, kiedy nie mówi bohater, jak otwiera drzwi, to nie mówi, ja właśnie wychodzę, tylko po prostu wychodzi. W dzisiejszych filmach się mówi, to ja za chwilę przyjdę, to ja wpadnę do ciebie, to odbierz telefon. Tam nie ma niepotrzebnych słów, tak? Nie ma opisu sytuacji, nie ma tautologii. Mnie się bardzo te dialogi podobały. Ja muszę przyznać, że ja po latach trochę inaczej ten film odbieram. On mi się bardziej, on mną bardziej poruszył. On jest dla mnie dużo ciekawszy niż przed laty.
No ja tak samo, też miałam okazję obejrzeć drugi raz ten film. Pierwszy raz obejrzałam go jakoś pod koniec gimnazjum, więc byłam mocno zniesmaczona tym filmem, a po latach rzeczywiście
Nie byłaś za młoda. Nie, to jest film, no ja go oglądałam, no już byłam no, dojrzałą dziewczyną, ale myślę, że, czy kobietą nawet, ale myślę, że to jest film, którym się trzeba rozsmakować, do którego trzeba dojrzeć.
tak, no i właśnie ja obejrzałam teraz po raz drugi. Nadal mam taką relację z tym filmem, że z jednej strony uwielbiam ten film, a z drugiej strony nienawidzę tego filmu. Nadal gdzieś tam ta relacja jest i ona chyba pozostanie niezmienna, bo rzeczywiście Szapołowska jest tutaj strasznie uwodząca, a z drugiej strony strasznie brutalna. A tak naprawdę
Właśnie nie. Ja ją też taką pamiętałam, brzydką, brutalną, znaczy
znaczy brzydka, w jakim sensie brzydka?
brzydka w postępowaniu. Ja dzisiaj tego absolutnie tak nie odczuwałam. Damian, a ty jak to?
Bo oczywiście mamy tutaj pokazaną kobietę, która jest, byśmy powiedzieli, wyzwolona, która prowadzi rozwiązły tryb życia. Z tym, że musimy też wziąć pod uwagę to, że Kieślowski nie moralizuje. On nie jest kaznodzieją takim, że mówi, wy musicie tak robić.
Tak.
To jest fajne właśnie u Kieślowskiego, że on jest tutaj sceptyczny wobec tego wszystkiego. Natomiast widać, że ona to nie jest zła kobieta, tylko po prostu zagubiona w tym życiu. Jej też brakuje. Ona kwestionuje, że miłość nie istnieje, ale jej widać tej miłości, bliskości brakuje. Tutaj w tej części bardzo mocno jest wyeksponowany ten motyw wojeryzmu, ten rekwizyt, ta lornetka, że on podgląda tą kobietę.
Warto na to zwrócić uwagę i ta scena taka, ona jest często określana przez krytyków prawie erotyczna. Tam praktycznie nie ma nagości, ale tak jest, tak ocieka tym erotyzmem, tym seksem, to napięcie tak się czuje, że tu no, Kieślowski jest geniuszem pod tym kątem.
Jest to napięcie, tak.
Aha, i wspomnieliście jeszcze, no.
Jest zrobiona scena, prawda? Ona jest, mówicie o tym momencie, kiedy on no jakby przeżywa miłość przy niej, prawda?
Tak.
Kiedy on zaczyna odczuwać i dostaje te
Ale to jest
Odczuwać.
wszystkie, tak, na twarzy się to wszystko mu ujawnia.
piękne. On jest świetnie nagrany, to jest świetnie zrobiona scena.
Tak, tak.
Ona nie jest przegadana, ale wszystko mówi. To znaczy, myślę, że
Wszystko mówi, bo ona mówi gestami. Tu w ogóle nie potrzeba słów, tutaj są same gesty i mimika. Mimika tak bogata, tak szalona, że cudna, cudna.
to nie jest, no właśnie o to chodzi, że on nie jest. I to jakby to jest taka kwintesencja ta scena. Ona jest jakby takim, no takim sednem całego filmu. Ale Damian,
Tak, właśnie tutaj zwróćcie uwagę, że tutaj słowa grają przede wszystkim dłonie i to, co się dzieje na twarzy.
no,
I to, co i właśnie dłonie współgrające z twarzą, one wszystko pokazują.
i w naszej wyobraźni, tak naprawdę w naszej wyobraźni. Wszystko, co on przeżywa, to my przeżywamy. On tam...
Czyli no właśnie doszliście do wniosku, że czasami erotyki nie trzeba dosłownie pokazywać, że to się dzieje wszystko w głowie, tak?
Nawet nie powinno się dosłownie pokazywać, tak.
Można za pomocą gestów, mimiki.
No.
To też zależy, jaki twórca, nie?
Bo jednak
To też będziemy mieli Borowczyka za tydzień, to też na ten temat porozmawiamy sobie na pewno.
tak.
Ale to dopiero tydzień. Słuchajcie,
Natomiast tu chyba, nie wiem, czy Marysia, czy Gosia dotknęliście tematu Artura Barcisia, bo to jest fascynująca postać, nad którą chwilę by trzeba było się zastanowić. On jest często nazywany, bo on zawsze się pojawia w każdej części i zwiastuje jakieś tam nieszczęście. Jak go ktoś spotka, to coś się złego potem dzieje. To jest taki wielki kreator, wielki reżyser, czy niektórzy mówią anioł śmierci. Tu występuje jako taki blondyn w tym płaszczu białym, niesie walizkę i torbę. Natomiast to jest postać wzięta z twórczości Hanny Krall w ogóle. Ona ma taką perspektywę metafizyczną, to jest niby postać, która tkwi w tym świecie zewnętrznym, ale pochodzi z zupełnie innego świata. To Kieślowski takie tropy metafizyczne dawał często.
mnie się też wydaje, z tego ja dokładnie nie pamiętam, ale mnie się wydaje, że to tak na początku nie było, że ten Barciś nie był nie miał być takim spoiwem wszystkich 10 odcinków, on się tam gdzieś w którymś momencie zdarzył. To jest takie piękne, wiem, że też wiele osób tego nie zauważa, to znaczy jeżeli nie oglądasz, nie znasz dokładnie całości, to nie wiesz, bo Barciś nie zawsze jest w białym płaszczu i z białą walizką dużą i torbą, prawda?
Nie, nie. On tam w różnych perspektywach jest pokazywany, w każdej części.
Tak, ale on zawsze przechodzi gdzieś przez te blokowiska.
Tak.
Oczywiście to tak jest i to jest w ogóle bardzo ciekawy wątek. Taka zabawa trochę z widzem, zabawa aktorska. Myślę, że Dziś też czytałam, już teraz być może Damian lepiej wiesz to, że sam Kieślowski mówił, że był taki moment, że w którymś odcinku Barciś był w ogóle na jakimś innym, gdzieś w innej, na innych zdjęciach i specjalnie dla niego gdzieś tam w środku nocy przyjechał, żeby rano przejść, a wiemy, że w filmie można to tak zaczarować, że oni się spotykają, choć się nie spotykają, prawda?
Tak jest, tak jest.
Tak można zrobić. Ja myślę, że całość przede wszystkim bym powiedziała taka niezwykle stonowana. To tempo, które ono się dzieje, to znaczy ono się toczy, jest naprawdę cudowne, bo nam brakuje takiego tempa, to znaczy takiego spokoju. Nie wiem, czy dzisiaj tak w ogóle jest możliwe.
Tak, właśnie chciałam to powiedzieć. Zauważcie, tam w ogóle nie ma biegu. Tam w ogóle nie ma biegu, akcja się toczy, gra się sama toczy.
Jest, bieg, raz biegnie za nią z poczty.
I
To jest tak.
znaczy, tak, ale mi chodzi o generalnie o całość filmu. Tam nie ma biegu, pędu, nie ma tego wariactwa. To wszystko jest bardzo powolne, bardzo... Jest napięcie, to tak, ale nie ma tego pędu, tego szału, jest napięcie, ale to wszystko toczy się swoim tempem.
Tu też możemy zadać pytanie do tego filmu, jak go dzisiaj oglądamy, bo Gosia powiedziałaś słusznie, to jest 88 rok, czyli to już jest, no już sporo czasu minęło, ale na ile ten film jest, tak, na ile ten film jest aktualny w kontekście dzisiejszych relacji damsko-męskich?
Wiek.
Tu pada takie zdanie, że tak kobiety, dziewczyny tak naprawdę lubią wrażliwych chłopców, właściwych mężczyzn. No ja bym dzisiaj polemizował z tym akurat, ale właśnie takie pytanie można postawić.
Myślę, że tak. To, Damian, to się w ogóle nie zmieniło. Znaczy, mnie się bardzo podoba ta scena przy oknie na korytarzu, kiedy ona mówi, czego ty tak naprawdę ode mnie chcesz?
Tak.
On mówi, nic, bo ja panią kocham. Nie. Dlaczego ty mnie tak naprawdę podglądasz? Bo ja panią kocham. Czego ty ode mnie chcesz? Nic. Niczego ode mnie, ja po prostu panią kocham, od tak. I ona mówi, tak.
Piękny dialog, piękny dialog.
Bo właśnie dlatego mówię, że te dialogi są przecudowne, piękne, wyważone, każde słowo ma swoje znaczenie, ale zwróćcie uwagę, że on tak naprawdę uczy ją, czym jest miłość, no bo przecież to jest film o miłości.
To znaczy... Tak, tak.
To, jak ona strasznie tęskni za nim, kiedy
Dzieje mu się krzywda.
w szpitalu, to jak ona, zwróćcie uwagę, on wybiega od niej i ona natychmiast go przeprasza. Ona natychmiast pisze na tym swoim jednym z obrazów, pisze, że przepraszam. W związku z tym tam to jest film o sile miłości, to znaczy ona, która tak naprawdę śmieje się z tego uczucia Tomka. Ona Tak naprawdę drwi sobie z niego. Zobaczcie, co ta miłość z nią robi. Ona się czuje niezręcznie, ale nie dlatego, że on sobie krzywdę zrobił.
Nie.
Bo ona tego jego ciepła, ta ostatnia scena, kiedy ona widzi siebie zapłakaną przy stole i on wchodzi do tego pokoju, no jest przecież prześliczna.
I on podchodzi, tak. I ja tu chciałam dopowiedzieć do Damiana, ten film jest aktualny w jednym, mianowicie, przynajmniej dla mnie, mianowicie w tym, że my w dzisiejszych czasach nie mamy czasu na miłość. My jesteśmy tak zabiegani, że wchodzimy w jakieś przelotne relacje, w jakieś przelotne jednonocne schadzki, bo my jesteśmy bardzo zalatani, nie mamy czasu na drugą osobę.
Ale to nie wymaga, ale ja myślę, że to wynika ze strachu nad miłością, bo wiesz, miłość trzeba, to opieka, miłość to oddanie.
Tak, tak. Miłość to jest zobowiązanie wobec drugiej osoby.
Tak.
Ludzie się tego boją dzisiaj.
Ona mówi, jak długo mnie podglądasz? A on mówi, rok. Czyli mnóstwo czasu, tak? No, powiedziałabym, że to bodaj najlepszy film na razie <laughs> z tego wątku.
No, to jest dopiero drugi, no. Spokojnie, spokojnie.
Tak, no ale już wiemy, kto jest na przodzie, więc ja bardzo bym Państwu polecała ten film. Pięknie, myślę, że to jakby się ktoś chciał uczyć kadrować, filmować, to po prostu oglądamy w TV w tej poprzekątnej ten film, bo on ma dużo naprawdę w sobie no, takiego kunsztu też po prostu.
Tak.
A przecież to się dzieje bardzo kameralnie. Dwa mieszkania, poczta, kawałek ulicy, a wszystko...
Tak naprawdę duet, grają dwie osoby, jakby nie patrzeć.
Tak, śmiałam się, że tak naprawdę Kieślowski, który wykładał, znaczy między szkołą filmową a wytwórnią filmową jest Manhattan i oni tam właśnie zrobili. Zresztą ja nie wiem, czy Kieślowski sam na Manhattanie nie mieszkał, ale tego nie jestem w stanie powiedzieć. Bardzo dziękuję za ten film i chciałabym, żebyśmy w przyszłym tygodniu zaprosili Państwa na przyszły tydzień. W ogóle myślimy o tym cały czas, że będziemy chcieli nieco formułę zmienić, ale to od marca. Póki co też nie możemy Państwa do kina zaprosić, bo my nie wiemy, czy to kino zostanie otwarte. Wprawdzie mówi się, że kina będą otwarte od piątku. W Szczecinie tylko jedno kino będzie otwarte, kino Zamek. Wiem, że inne kina się nie otwierają. Nikt na próbę nie będzie ściągał drogich filmów do kina, to nie jest takie proste. A w kinie Zamek to myślę, że możemy taką reklamę naszym przyjaciołom z kina Zamek tutaj zafundować, że zapraszamy na dwa filmy, które, no właśnie, Damian, ty może wiesz, dostały Tą nominację do Oscara, czy nie?
Lekcja miłości na pewno dostała.
Lekcja miłości się dostała taką
Tak.
To znaczy znalazła się, może tak, znalazła się na długiej liście oscarowej, ale na shortliście już nie było.
krótką. Na długie, ale
Teraz były shortlisty, to już na shortliście nie, ale na długiej liście, także no nie ma szans na nominację niestety.
dzisiaj były no na długiej, no to ja już rozumiem, to ani jeden, ani drugi, ale myślę, że i tak znaleźć się wśród 200 tam 30 paru czy 250 filmów w całej Polsce. Lekcja miłości się znalazła była w gronie 238 filmów, jeżeli dobrze wiem, z całego świata na tej długiej liście do Oscarów. To i tak wielkie, wielkie wyróżnienie.
Wyróżnienie.
I należą się gratulacje oczywiście, że tak.
Myślę, że
Gratulacje mocne, bo
Tak.
nie wiem jak wy, ja widzę tam właśnie tak, będzie w kinie Zamek, myślę, że przez jakiś tydzień będzie można go oglądać, a także taką krótką animowaną, krótki animowany film Jedno serce, jeżeli dobrze pamiętam, troszkę, przepraszam, że tutaj, ale Kasi Warzechy, bardzo dobry film, czytałam dużo i biegnę w najbliższym czasie obejrzeć, a my się widzimy za tydzień i co?
tak samo ten film będzie właśnie w kinie Zamek.
I obejrzymy film Dzieje grzechu Waleriana Borowczyka, polski specjalista od kina erotycznego, który też potem za granicą zrobił karierę, także w temacie zmysłowości cały czas będziemy.
Dzieje grzechu.
No,
Pojawi się nieco kontrowersji w przyszłym tygodniu, to na pewno.
ale to zobaczymy. Wszystkiego dobrego. Za tydzień o tej samej porze jesteśmy.
Dziękujemy serdecznie, to dobranoc.
Bardzo dziękuję. Małgorzata Prymus.